Ej, żyjecie? Mam nadzieję, że tak. Jeśli tak, to witam w krainie żywych po tygodniu przerwy. Sorry, że nic nie nagrywałam i nic nie wrzucałam i skończyłam ten cholerny dwudziesty czwarty odcinek. Ale wiecie, tyle spraw na głowie. <clears throat> W tym przypadku pewna zachcianka pewnej dziewczyny, żebym nagrała dwudziesty trzeci odcinek, sprawiło, że poznacie, jak wykorzystywać replaye. Otóż tak jest replay historii. To jest funkcja replaya u historii pozwala ci zagrać jeszcze raz w ten sam odcinek. Te same odcinki gry. Dzięki temu możesz zmienić swoje relacje z poszczególnymi osobami. Twoje wybory będą miały wpływ na dalsze scenariusze gry. Uwaga, będziesz musiała zagrać jeszcze raz wszystkie następujące odcinki. Oznacza to utratę wcześniej zapisanych informacji. Czyli love metery pospadają, ale spokojnie, ilustracji i ubranka nie tracisz. Więc luz. Jeśli kupiłeś jakieś ubranko od lasu, nie, spoko, nie tracisz tego. Po prostu love metery spadają w dół, albo poprzednio, jak były wysokie przed tym odcinkiem, wzrastają. Good job. Więc można wszystko zawalić i lecieć na nowo. No i są wolne replay. Eee, dobra, nie chce mi się czytać. Tu polega na tym, że wybierasz sobie jeden odcinek i po prostu tylko odblokowujesz, nie wiem, ilustrację albo jakieś inne ubranka, których jeszcze nie masz, ale po zakończeniu tego odcinka nie wzrastają ci, nie zmienia ci się stosunek replay i cała fabuła w gry, czyli że podjąłeś jedną decyzję, która ma wpływ na dalsze losy. Tam nie, w wolnym replayu nie, ale replayu historii tak. I my otóż weźmiemy replay historii, gdyż, jak widzieliście, <laughs> fajną miałam wpadkę. W dwudziestym czwartym odcinku nie zdobyłam ilustracji i się źle zachowałam przy Natanielu. Więc jak to się mówi, jest szansa, żeby to nadrobić. I sobie ładnie naciskamy na to i nam wyskakują odcinki. Tak. Odcinki, które przeszliśmy. No i tu mamy zagraj jeszcze raz. No i zagramy. dwudziesty czwarty, nie, dwudziesty ten trzeci. Fu, jest późno w Rosji. Późno. Jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy i jak zwykle musiałam sprawdzić na laptopie. Czemu nie? Telefon mam obok. Super. No i co? I bierzemy dom sekretów. Zagraj jeszcze raz.
Tak. No i właśnie w ten sposób zaczynamy dwudziesty trzeci odcinek. No to co, zaczynamy. Wróciłam do domu po tym, jak udało mi się przekonać Ambę, aby zaprosiła mnie do siebie dzisiaj na wieczór. Na wieczór. Na noc. Chciałam pospacerować, poobserwować Nataniela i jego rodziców, aby sama mogła ocenić, co się dzieje u nich w domu. Sam nie chciał mi nic powiedzieć. Zaczęłam przygotowywać swoje rzeczy, aby potem udać się pod szkołę. To tam miałam się spotkać z Amber. Niestety jedna, <laughs> jedyna piżama, jaka mi została, to stara piżama, którą kupiłam jeszcze w gimnazjum. Nie ma mowy, abym zabrała ją do Amber. Na pewno obróciłaby to, by się to przeciwko mnie. Pozostałe były brudne, nie pomyślałam, ale je, nie pomyślałam, żeby je wcześniej uprać. Sorry, wiem, miałam ze sobą uwagę, żebym czytała ze zrozumieniem. A ja chyba za mało czytam. Muszę szybko pójść do sklepu, zanim go zamkną. Co mówiłaś? A, przestań mnie tak straszyć za każdym razem, mamo. Pukaj, zanim wejdziesz. Zapukałam, ale nie odpowiadałaś. Posłuchaj, nie za bardzo podoba mi się ten pomysł, abyś nie spała dzisiaj w domu. To już drugi raz, gdy informujesz nas w ostatniej chwili. To samo było z nocowaniem u Melanie. Przepraszam, obiecuję, że więcej się to nie powtórzy, a na pewno muszę tam iść. Mamusiu. Musisz? No, chciałam powiedzieć, że chcę tam iść. Bo muszę poobserwować. Zmyłam się szybko, aby nie zadawała mi już więcej pytań. Mieszkanie. No dobrze, sklep z ubraniami to w tamtą stronę. Sklepy. Weszłam do butiku. W butiku jest oczywiście Rosalia. Cześć Rosalio. Cześć Monoi. Co tutaj robisz? Chciałam kupić nową piżamę. E, piżamę to niemożliwe. Muszę cię wszystkiego uczyć. Dziewczyny nie śpią w piżamach, tylko w koszulach nocnych. Ech, wolałabym niech... Wolałabym nie. Chcę nocować u koleżanki, a więc nie muszę być ech, mm, mm, no, elegancka. Zawsze musimy być eleganckie. Wyobraź sobie, że u tej koleżanki wpadniesz na mężczyznę swojego życia. Będziesz żałować, że kupiłaś piżamę. Dlaczego takie rozmowy zdarzają się zawsze mi? Why?
No to mogę coś kupić. Czy jestem zakaza... <laughs> jestem skazana na słuchanie morałów, w czym powinnam spać, Rosalio? Oczywiście! W tym momencie mamy dwa bardzo fajne modele. Chodź, pokażę ci. To twój putnik czy Leo? Ha, powiedzmy, że wszystko, co jest jego, jest też moje. To piękne dzielenie się. A więc w tym momencie dwa modele są bardzo popularne. Ale to zależy od gustu, bo osobiście nigdy w życiu bym tego nie założyła. Jesteś pewna, że nie chcesz przynajmniej zobaczyć tych koszulek? No za. Okej, już dobrze, no to którą wolisz? Jak widzicie, mówiłam, że strojów ubranek się nie traci. Widzicie, tu po cenie jest sto pięć, a tu zero. I my bierzemy zero, bo mamy dosyć tracenia. I co najgłupsze, to się ubiera na naszą Su. Od razu. Ale spokojnie, zmienimy to. Luz. Na razie niech tak będzie. Seksownie wygląda na szpilkach w pięknych skarpetkach. Mau. Ojej, sorry bardzo, ale chyba widzieliście, która godzina. I odwala. To słodkie. Rosalio, dobrze wiem, że znam to krytyczne spojrzenie. Przepraszam, już idę spać. Nie wyganiaj mnie. Och, nasz klient, nasz pan. Jeszcze taki ukłon. Nie dam się przekonać. Jeżeli chcesz dzięki temu uwieść jakiegoś chłopaka, to uwierz mi, że tylko tracisz czas. No co? Nie będę kłamać, chciałam przede wszystkim oddać ci przysługę. Muszę iść, jestem już spóźniona. Mówiłaś, że gdzieś idziesz? Czego ci jeszcze nie powiedziałam? Będę nocować u Amber. <laughs> Co? Co? Ja próbuję się z nią pogodzić, w cudzysłowiu. Komczucha, coś przede mną ukrywasz, co kombinujesz? Nic takiego, zapewniam cię, że chciałabym rozluźnić atmosferę dla Nataniela. A, a, ale kłamczy. Jasne, znam cię, wiem, że to nieprawda. Lepiej, żebyś już, żebyś jutro mi wszystko opowiedziała. Ha, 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 ha. Jeżeli przeżyję do jutra, nie zostanę upchana do jakiegoś piekarnika albo zamknięta w ciemnej piwnicy.
Mieszkanie! Mój pokój! Wróciłam do domu, aby skończyć się pakować. Amber <laughs> uprzedziła mnie, że po mnie przyjedzie. Wkręciła, wykręciła się, argumentując, że mieszkamy, że mieszkam w sza... szemranej dzielnicy. Przepraszam bardzo, że znowu niedokładnie czytam. Sama będę musiała ją znaleźć przed szkołą. A najpierw chwila przerwy, bo tak nie wyjdziesz na miasto. Sorry. Ach, no fajnie, dobrze. Przynajmniej wreszcie jakoś po ludzku wyglądasz. A nie, w piżamie. Nie no, ja słyszałam, jak jedna moja koleżanka poszła na imprezę w piżamie. Więc czemu nie chodzić w piżamie? No ale jak to się mówi, kwestia estetyki. Jednak e, nie warto chodzić w piżamie. To jest takie przewiewne i osobiste. Ups, Castiel. Wow. Ach to ty! You, you, you and you. Cześć! Dlaczego zgodziłam się na ten beznadziejny układ z Amber? No, ale teraz skoro prosiłam się do Amber, to mogę spróbować trochę załagodzić sytuację z Castielem. Myślałam, że miałaś się już ode mnie, do mnie nie odzywać. Ja? Ja? No. Lepiej już sobie pójdę, nie czuję się na siłach, aby wymyślić nową wymówkę. Hał! A! Jaki śliczny! Prawie dostałam zawału serca. Co za tchórz! Tylko się przywitał. Tak, ale mógł na mnie skoczyć. Ale jak szczeka, to wygląda groźnie. To nie jest... To nie jego się przestraszyłam, tylko ciebie. Ale ja mam ochotę dodać. Wygląda groźnie. Och, biedactwo. Boisz się pieska? Pieska? Uważasz, że jest mały? Pani K, przestań się na mnie nabijać, ze mnie nabijać, ojej. No to co ty tutaj robisz? Idę do liceum. A ja do technikum. A nie, sorry, ja wolę być w domu. O tej godzinie zazwyczaj jesteś punktualna, ale teraz to <laughs> będziesz nieźle przed czasem. Idę się z kimś spotkać. Przecież nie idę na lekcję. To była ironia. Spotkać się z kimś? Hmm? To nie twoja sprawa. Ja zawsze ci odpowiadam, gdy za każdym razem przychodzi, przychodzisz pytać mnie o głupstwa. Nie zawsze. Powiesz w końcu, o co chodzi? Wyluzuj, idę się spotkać za Amber. Będę dzisiaj u niej no co?
Bać. Musiałaś to powiedzieć? Za dużo gadasz. Wow, widzisz, za dużo gadasz i już mu takie oczy wyszły. Idziesz do tego idioty gospodarza? Kochany, idiota gospodarz ma na imię Nataniel, a to jest Amber. Pomijając fakt, że mieszkają w wspólnym domu, jest ustalone, że idzie do Amber. Więc, sorry, Amber nie jest gospodarzem. Nataniel jest gospodarzem. Więc pomyliłeś tu rolę. Nie, ale idę przede wszystkim ze względu na Amber. Ha! Ci, wiem, że tam jest tak, ale ja mówię nie. Wyjaśniłam dlaczego. Amber, co ty znowu kombinujesz? Nie musisz tego wiedzieć. Ach. Chwileczkę, to ma jakieś związki z tym, że między nami wszystko skończone? Nie mam ochoty o tym gadać. A po raz pierwszy byłem gotowy cię wysłuchać. Och, przepraszam, że tego nie wykorzystałam. No, może później, miłego wieczoru. Park. Wejście do parku. Kafejka. Przed szkołą. Czekał na Amber przez pół godziny, aby się Amber się nie pojawiła. Żmija, kiedy pomyślę, że przez nią pokłóciłam się z Kastielem. Trudno, wracam do domu. Pum, a pum, ha bum, ha bum. Jestem. Muszę teraz obmyślić plan wymiany. Mona i... Mamo, na pewno musisz przestać się tak zajawiać z nienacka. Pojawiasz się i znikasz w tych pikselach. Yy, wybacz, ale ostatnio jesteś tak pochłonięta swoim myśleniem, że to jedyny sposób, aby, cię do, aby do ciebie dotrzeć. Jakaś Amber do ciebie dzwoni. Mama podała mi słuchawkę i wyszła z pokoju. Słucham. Gdzie ty się podziewasz? Od kilku godzin próbuję się do ciebie dodzwonić, aby podać ci mój adres. Od kilku godzin? Nie przesadzaj, idę z... I skąd masz mój numer? Peggy zdobyła numer wszystkich uczniów, kiedy szperała w pokoju nauczycielskim. Wystarczyło, że grzecznie ją poprosiłam o twój numer. Kochana Peggy. A tak poza tym to nie miałaś na mnie czekać pod szkołą. Czekałam na ciebie po ponad pół godziny. To dlaczego nie mogłaś się do mnie odez- dodzwonić? Tylko dlatego, że zgodziłam się, abyś przyszła do mnie do domu, nie oznacza, że ułatwię ci sprawę. Przypominam ci, że nie jesteśmy przyjaciółkami. To i tak dużo, że pozwoliłam ci u mnie nocować, a więc przesadzaj. Nie przesadzaj. Nie jestem ogrodnikiem, nie mam uprawnień, nie będę przesadzać. Słowo daję, przez tę dziewczynę tracę wiarę w ludzkość. O, nie jedna, nie ostatnia. Nie pierwsza, nie ostatnia, więc spokojnie, spokojnie. Takich jest więcej.
No szlak, wydałam sekret. No dobra, dasz mi w końcu swój adres, abyśmy zakończyły już tą historię. Amber podytko... Podyt... <laughs> Ojej. Sorry, <laughs> przepraszam. Amber podyktowała mi swój adres. I nie zapomnij, że mili goście przynoszą prezent dla swoich gospodarzy. Mili goście, a jestem niemiłym gostem i ci nie przynoszę. Okej, zrozumiałem, lepiej, żebym już poszła, jeżeli mam jej coś kupić. Idziemy na bazar. Ta jasne, na taki bazar. Kurczę, nienawidzę tego. To się wchodzi tu, wchodzi się w bazar. Kupuje się świeczki zapachowe. Kup. Miasto. Liceum. I się wraca. Na przystanek. Przyszłam na przystanek autobusowy i udałam się w kierunku wyznaczonym przez Amber. Zapłaciłam dziesięć dolców za bilet. Skandal. Mają naprawdę świetny dom. Zadzwoniłam i ktoś otworzył drzwi. Mono, i co ty tutaj robisz? Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? No, przyszłam na noc, wiesz, takie tam muszę pooglądać inne widoki ścienne. Będziesz tutaj spać? Jak to? Ale Amber ci nie powiedziała? Słucham? Amber przerwała naszą rozmowę i popchnęła Nathaniela, aby stanąć tuż przede mną. Ach, nie jest za wcześnie. Masz mi prezent? Daj jej zapachowe świeczki. Daję ci. Masz. Hmm, to jest beznadziejne, ale dzięki. Nie ma za co. Przerzuciła prezent przez ramię i sobie poszła. Ja to powiadam jakby co. Albo skracam wersję. Więc nie miejcie mi za co za złe. Chodź, pokażę ci mój dom. Chodź, pokażę ci mój ogród. Chodź, pokażę ci mój pokój i łazienkę, w której będziesz spać. Nathaniel patrzył na nas <laughs> z wytrzeszczonymi oczami, podczas gdy Amber wzięła mnie pod rękę. Wiecie, to co y, mamy tam dłonie i pięć palców chwytnych i łokieć, żeby się zginać i nadgarstek, wiecie, co to jest. Jak widzisz, to jest przedpokój. Wow. Zamknij gębę, bo wyglądasz jak Eba. Abum, abum. Jest dość imponujący. A jeszcze niczego nie widziałaś. I odkryjemy ten dom w następnym odcinku. Czyli to jest pierwszy odcinek dwudziestego trzeciego odcinka. Przed dwudziestym czwartym. Kabum. No dobra.
To pa! Mam nadzieję, że nie jesteście źli za taką długą przerwę. Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję, dziękuję. I łapki w górę, moje kociaki. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że ja was nazywam kociakami. No psa mam, kota nie mam. Bądźcie moimi kociakami, proszę. Dobranoc.